Turbo myślenie ze strony zawodnika turbo.
Turbo strategia.
<laughs> Turbo przepuszczenie. Ty widziałeś te koło, które tam stało?
Nie.
A.
Dobra, nadal słaby czas, nadal mocno do poprawy kółko, ale dobra. O, ale beznadziejnie zarzuciło. Co, nie ściąłem?
No okropnie to przejechałem, jest.
Słońce wychodzi.
No i poprawiłem 1.7, poprawiłem. O, pole position, co?
O, misiu, tragiczny start. Kurde. O.
No funky, no ale co ty, what are you doing? Albo narwało te. Frickson, co za start?
Kurde, no chciałem ziemi.
<laughs> Sardek w jakiej kanapce!
Jezu, ja się boję.
Wojomir poleciał.
Ale nie no, ale zimne są te opony.
No, Helmut!
No sorry, no zarzuciło mnie.
Jeździsz z trakcją!
No co robisz, kurwa misiu, no co jest?
Zimne opony? Halo? No kurwa!
<laughs> Co ty zrobisz?
No przyjebał mi! Już mam trzecie ostrzeżenie za kolizję z Bartkowskim.
Nie.
<clears throat> O kurde, ja mam skrzydło uszkodzone przez was. O Jezu, co oni robią? Jak oni w ogóle nie umieją jeździć tego toru?
Dobra, ziemia mnie wyprzedził, no.
Jezu, patrz, jaka to jest wojna!
Nienawidzę pierwszych kółek.
Siko się rozwalił.
To nie jesteś pierwszy, bo ja widzę.
Twój teammate się rozwalił.
Nie, drugi jestem, ale się trzymam ziemi.
No mam DRS, ale pojadę za tobą.
O.
No właśnie.
O!
Dobrze, zjeżdżam.
No, zblokował mnie. Broń się Frickson przed Mirką.
Ja się byłem.
Kurw.
Jak tam unlucky ci idzie.
Jezu, wyprzedziłem go. Mroziu wyspinował. Z fankiem się rozwalił.
Aha.
Jezus, Glory mi ucieka.
Nieźle. No nie, na trawę wyleciałem. No nie wierzę w to.
Co jest, no? Co to są za tarki, że skręcić nie mogę?
No nie wierzę, teraz tracę dwie pozycje, bo... No i mnie tepa za nich! Jaka ta gra jest głupia! I byłem pierwszy i wy... Ale walka.
No i dobrze, walczcie tam.
W trzech jedziemy tak naprawdę w całe wszystko.
Narwoto no, z tarapatami ogromnymi.
Nie, wyspinowałem! Po skrzydłach. Jezu.
A.
Jezu!
Ale jestem głupi. O!
Aha.
Safety, proszę, teraz. Jest!
Jest! Oni minęli box!
<laughs> Wymodlił.
Oni minęli box, ale my się wycofujemy.
No Jezu, no. Co za chłop.
Nie, Mirori!
Leży. I mrozi.
Jakim cudem?
Poszli. Poszli, no.
Dobra, weź.
Jedź, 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 jedź.
Ej.
Dobra, używam, spalam, bo ja go wyprzedzę zaraz.
Ta, wiem, wiem.
On się z Mroziem zderzył chyba,
Jakoś się postaram.
Dobra.
bo Mroziu też wypadł.
Mroziu, ale Mroziu się wpychał też niby? No bo ja z nim walczyłem.
Mroziu też się obrócił i nie ma skrzydła.
No co za da...
Co za amator! Dobra, wyprzedzę go, ale ściąłem. No nie, mam moc zewnętrzny.
Ale ściąłem.
A mnie nie A sam wyspinował. <laughs> A zostawiłem mu miejsce.
No i dobrze, dobrze.
Amator.
Nie wiem, czy dasz radę szczerze, ale...
A. Przepraszam, że opóźniłem, ale mnie przepraszam, sorry.
No.
Ale mnie ścięło grę, cofnęło mnie do tyłu. O, tak jak teraz.
O, ścina się strasznie.
I co, no oni mają 6 sekund, trzymaj się.
Jak ja się zbliżam, to jestem koło kogoś, to mi RAM... Wpalałem FPS do 30 nagle.
Nie mam. Ale boosting! Full speed!
Ja przez ten boosting, Przez ten boosting przez Devolo wyspinowałem, kurwa.
Ole objechany. No, jeszcze mnie ścięło ładnie.
Ten.
Ech, dobra.
O, jestem szósty w ogóle.
P4.
Fu.
O nie.